Siema, siema. Koniec marca. Tak jak widać, silosy rozebrane. Już od góry montujemy kolano, jedno, drugie, Leitung, czyli rury będą wbijane do budynku, montowane. Trochę zejdzie. Rusztowaniowcy jeszcze muszą nam tu zrobić całe rusztowania. Także mamy poniedziałek, jeszcze tydzień czasu. Skończymy na początku kwietnia, tydzień wolnego. I gdzieś jeszcze na inną budowę skoczymy do świąt. Tu już widać kolano. Z komina wychodzi kolano tu. A mamy nasz dźwig. A dzisiaj przyjechał troszeczkę większy sprzęt. 3, 6, 8, 8 osi. Już nie chodzi o tonaż. Tu bardziej chodzi o wysokość. 100-metrowy komin. Inna ekipa przyjechała i od góry do dołu sprawdzają wszystkie klemy, bo komin jest złączany takimi obejmami i tam są śruby i co jakiś czas mają sprawdzanie. Tak to wygląda od góry. Z daleka, znaczy się nie od góry. Także jest kolorowo. My już w niedzielę włożyliśmy konstrukcję. Tutaj kolejna czeka. Okręcić to i całą podkonstrukcję tu trzeba zbudować. Podpory do tego Leitungu. Także działamy, działamy. To jest resztki z tamtych starych silosów, z tych kanałów, jeszcze do wypalenia, do rozebrania. Także o, coś tu gościu robi. Nawet robi zdjęcia. Także podejrzewam, na górze frajda jakaś jest. <laughs> I tak to poniedziałek się zaczyna. Może będą jakieś skoki na bungee, zobaczymy. <laughs> Pozdro.